Cześć, witajcie na kanale Dziennik D R. Zgadnijcie, gdzie się wybieram. Mam gościa, który bardzo chciał pójść w góry, więc zabieram go na Śnieżkę. Wybieramy sobie najłatwiejszą możliwą drogę, czyli jedziemy wyciągiem na kopę, a później wychodzimy na samą Śnieżkę. Uwielbiam tę trasę, zresztą pokazywałem ją wiele razy. To jest mój ponad trzydziesty raz na Śnieżce w tym roku, <laughs> więc naprawdę byłem tutaj wiele razy. Chyba drugi raz czy trzeci wyciągiem, bo jednak na ogół wychodzę na nogach. No ale i wyciągiem też fajnie. Zobaczcie, jak pięknie. Czas wyjazdu wyciągiem wydaje mi się, że około dwudziestu minut. E, Cena biletu siedemdziesiąt pięć złotych, choć właśnie nie pamiętam, bo w zeszłym roku wydawało mi się, że było po pięćdziesiąt pięć, po sześćdziesiąt pięć, a teraz jest po siedemdziesiąt pięć w dwie strony. I proponuję kupić w dwie strony, nawet jeżeli planujecie jechać tylko w jedną, bo jakby w drugą stronę bilet w jedną kosztuje siedemdziesiąt, a w dwie siedemdziesiąt pięć. Lepiej mieć to ekstra, w razie gdybyśmy naprawdę musieli zjechać, a nie dali rady zejść. Natomiast powiem Wam, że ten bilet jest ważny jeszcze siedem dni i nawet jeżeli pojedziecie w jedną stronę, to możecie znowu użyć tego biletu w ciągu następnego tygodnia na sam wjazd znowu, albo na zjazd, więc czasami warto kupić ten, dodać to lekkie pięć złotych i mieć na dwa wyjazdy, a nie na jeden, a schodzi się zawsze lepiej niż wychodzi. Przerwa w Domu Śląskim na oczywiście lunch. Ja mam bułkę ze skyrem, no ale jeszcze potem posiedzieliśmy troszeczkę w środku. Ja sobie oczywiście musiałem przyją-, przybić pieczątkę, no boż nie byłbym sobą, a że oczywiście jak zwykle nie mam do czego tej pieczątki przybić, no to co zrobiłem? Oczywiście przyczepiłem ją na papier toaletowy, jak zwykle. Natomiast, e, cieszę się, że jest tutaj tak pusto, bo jak pamiętacie moje filmy z wakacji, to to było milion tysięcy ludzi, tu nie szło wejść, a teraz nawet można spokojnie usiąść.
Ze względu na ogromne tłumy, które panują, no akurat dzisiaj nie, ale panowały przez całe wakacje, na Śnieżce obowiązuje jakby jednostronny ruch, czyli wychodzimy czarnym szlakiem, a schodzimy drogą jubileuszową, czyli tą dookoła. No oczywiście dużo ludzi wchodzi, wychodzi drogą jubileuszową, bo jest dużo łatwiej, ale my wchodzimy czarnym szlakiem, a przepraszam, my wchodzimy drogą jubileuszową i schodzimy, bo tak po prostu było łatwiej i no a przy okazji też mam okazję zobaczyć drogę jubileuszową z dwóch stron, bo zawsze z nią, zawsze nią schodzę, a teraz mam też możliwość zrobienia podejścia. No jest przepięknie, te chmury dodają tylko takiego jeszcze ładniejszego widoku i jest przepięknie. A tutaj macie wyciąg gondolowy na sam szczyt Śnieżki, ale jeżeli chcecie wyjechać, to trzeba pojechać do Pecu, do Czech i stamtąd wyjechać sobie. Też jest jakiś pomysł. Kiedyś muszę zrobić, bo chciałem nagrać o tym film i chciałem Wam pokazać, jak to wygląda z Pecu. Natomiast no dzisiaj wychodzimy. No jesteśmy w czeskim barze. Tu oczywiście po co? Po kofole i po czekoladę studencką. No i też, żeby usiąść i odpocząć. Natomiast na tym czeskim barze jest taras. Widzicie, tu mój standard. Dwie kofole i, i czekolada studencka. Taki treatment, że wyszedłem na Śnieżkę. A zobaczcie, a tutaj jest taras widokowy i bardzo go polecam. On kosztuje dwa złote, żeby przejść, ale widok jest naprawdę futurystyczny. Jest jednak ekstra wyżej niż tutaj, jak wszyscy. Dużo osób też o tym tarasie widokowym nie wie, więc nie jest to takie miejsce bardzo oblegane, więc ja polecam sobie zajrzeć. Ja tutaj na razie jestem na tym tarasie z tyłu restauracji, gdzie można usiąść, ale oczywiście na górę też wejdę.
Zobaczcie, tutaj już jest widok z tarasu. Zupełnie inna perspektywa, która mnie osobiście bardzo się podoba. Tutaj przez to, że no teraz jest kilka osób, ale mam wrażenie, że te osoby znalazły się tutaj, dlatego że zobaczyły, że ja tutaj chodzę i patrzyły na mnie, pokazywały palcami i też znalazły to miejsce, ale w większości nie ma tutaj nikogo i można sobie tutaj posiedzieć, e, i popatrzeć tak na spokojnie, jak to się wszystko dzieje. Ja sobie obiecuję, że następnym razem, jak tutaj przyjadę, to postawię GoPro i nakręcę timelapsa, jak ludzie sobie spacerują po Śnieżce, bo jest naprawdę, nie ma dzisiaj dużo ludzi, ale mimo wszystko jest sporo. Teraz już jest etap, kiedy już jestem sam. Oczywiście czas na selfie, na TikToki, na live'y, na Instagramie i tak dalej, no ale sami musicie przyznać, że jest niezwykle uroczo. Nie mogę się też doczekać, aż to schronisko krągłe z talerzami będzie naprawione, bo tam są jakieś duże wady techniczne. Ponoć jeszcze cztery lata to będzie trwało. No mam nadzieję, że się doczekamy. Natomiast no bardzo będzie fajnie. Ja pamiętam to schronisko sprzed trzydziestu lat, jak byłem tam na jakiejś wycieczce szkolnej. Naprawdę było super. Więc no nocleg w czymś takim cudownie. Nie mogę się doczekać. A tutaj Wam pokażę zejście. Tu widzicie, już troszeczkę osób sobie przyszło, robiło zdjęcia. Tutaj akurat kręcę GoPro panoramicznym, więc ta, tak wygląda śmiesznie troszeczkę. Natomiast mamy tutaj takie zejście. Dobrze się to filmuje, dobrze się fotografuje. A wiecie, co jest niesamowite w górach i chyba takie naprawdę najfajniejsze? Że to jest za darmo, że możecie sobie chodzić po górach, spacerować. Wcale nie musicie mieć super sprzętu, super butów. Oczywiście to pomaga, bo jest wygodnie. Ubrania wodowiatroszczelne, takie czysto techniczne, są bardzo lekkie, ale możecie sobie przyjść normalnie w dżinsach, w wygodnych butach, w zwykłej koszuli, jak wygodnie, i możecie spacerować, cieszyć się widokami i to jest po prostu niesamowite.
Tak, ja wiem, że trzeba dojechać i że trzeba może kupić jakieś jedzenie, ale to wszystko naprawdę są malutkie koszty w porównaniu do jakichś drogich wycieczek, które trzeba opłacać z jedzeniem, z transportem. E, no góry są niesamowite i możecie spędzić tutaj tyle czasu, ile chcecie. Jeżeli chodzi o noce w schroniskach, to one są w granicach, były po pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych za noc w pokoju jednoosobowym, a w takich wieloosobowych były po dwadzieścia trzydzieści złotych, więc wydaje mi się, że naprawdę niedużo, a jakie fajne doświadczenie. Moje doświadczenie z górami jest bardzo świeże, bo ja zacząłem dopiero przecież w tym roku od wyprawy na Śnieżkę, pierwszy raz, w dodatku sam i naprawdę było wspaniale i od tej pory korzystam z tego dobrodziejstwa, bo mam to szczęście, że Śnieżkę mam jednak pod nosem i mogę tutaj wejść naprawdę trzy razy dziennie, jeżeli będę potrzebował. Natomiast naprawdę polecam, bo wydaje mi się, że każdy z Was ma jakąś strefę koło siebie, gdzie można pójść, pojechać, zwiedzać i cieszyć się nią. O, zobaczcie, ile tutaj ludzi. Wściekła ilość. Może tam też byliśmy wcześniej rano, a teraz już były po prostu mega tłumy. No i cudowny Dom Śląski i cudowna królowa z tyłu. Dzisiaj trasa mało skomplikowana, bo idziemy trasą z Kopy do Domu Śląskiego, bez jakiegoś większego, wiesz, kombinowania, chodzenia na boki i główną trasą spacerujemy. Tu jakaś straż graniczno-pomocnicza, fajnie wygląda. Też bardzo dużo ludzi się zaczyna zbierać. Jest koło godziny pierwszej, przepiękna pogoda, jest naprawdę bardzo ciepło, no ale już powoli czas wracać.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam do subskrybowania, lajków, komentarzy i zapraszam na kolejnego vloga.